Garnitur został na krześle w domu i trzeba było szybko jakąś koszulę chociaż zgrzebną znaleźć w Toruniu. No to się okazało, że w jednym sklepie wchodzimy, prawda, pani patrzy na mnie i mówi, nie, przepraszam, ale mamy od metr siedemdziesiąt sześć w górę, tak? W drugim sklepie pani dłużej szukała, w końcu coś znalazła, no to się ubrałem. Proszę Państwa, kolega Maciej Mikołajewski słusznie powiedział, cieszę się, że sam to powiedział. Jakby tego nie powiedział, to ja bym musiał to wyraźnie zaznaczyć, ale właśnie tak naprawdę to nie są moje rysunki wszystkie, bo część, kto wie, nie tych najlepszych rysunków to wspólne dzieło. Kolega Maciej w dziewięćdziesiątym pierwszym roku z koleżankami dwiema, Joanną Mikołajewską i panią Bożeną Czerny, która teraz, prawda, jako pani profesor chyba przyjechała tutaj z Warszawy, tak? Witam serdecznie. Po prostu no, zrobiły małą rewolucję w wydawaniu takiego pisma astronomicznego Postępy Astronomii w Polsce. Po prostu chciały astronomię w tym piśmie sprowadzić pod strzechy. Sprawia mi wielką frajdę. Znajduje się właśnie w tym miejscu i jest to takie odwrócenie sytuacji, na której się wzorowałem. To jest obrazek wzorowany na rycinie, która znalazła się w dziewiętnastowiecznym podręczniku Flammariona do chyba nie astronomii, tylko meteorologii albo do geografii, nie pamiętam już. Ale powszechnie się mówi, że to jest yy, kopia szesnastowiecznego niby rysunku, ale ja w to nie wierzę. Na oryginale po prostu ten wędrowiec, wyglądając za sferę gwiazd stałych, widzi jakieś, prawda, mechanizmy, jak w jakimś zegarze. A to chyba dopiero fizyka newtonowska, siedemnasty wiek, nie? Także szesnasty wiek to chyba za wcześnie. Dlatego właśnie ja walczę z tym poglądem, że to szesnastowieczny oryginał był. Ja sobie tak pomyślałem, no przecież szesnasty wiek to późne średniowiecze, to przecież jeszcze wpływy Kościoła były bardzo silne i raczej ludzie uważali, że wszechświat inaczej skonstruowany troszeczkę. Więc ja pozwoliłem sobie w dwudziestym wieku, prawda, odwrócić sytuację, prawda, i ten wędrowiec po wyjrzeniu za sferę gwiazd stałych już widzi, widzi powiedzmy metakosmos, tak? Szefa, który <laughs> mówi coś, co w zasadzie nam powiedzieli Kopernik, którego pozwoliłem sobie wkomponować w drzewo, które jest w oryginale, Einstein, którego twarz zastąpiła twarz, która w oryginale się znajduje rzeczywiście na słońcu.
Szanowni Państwo, jeszcze raz serdecznie witam w castingu do programu You Can Shine, po prostu błyszcz.
Ej, ty! Tak się chodź, nie bój się, no dobrze trafiłeś, no chodź. Zobacz, co też kot przywlókł, no chodź, chodź.
O rany, znowu on.
Ale co wy tu robicie?
Wykonujemy swoje obowiązki. Siadaj.
Ale jak to swoje? Gdzie Sandra i Emilio?
Nie ma, jest Stasinio i Jacinio.
Słuchaj. Do Stasinia, czyli do mnie, zwracasz się. Panie Stanisławie. Do Jacinia. Panie Jacku. Siedzisz, nie wychylasz się, nie odzywasz, nikomu nie stanie się krzywda.
Dodatkowo masz trzy koła ratunkowe. Telefon do przyjaciela, morda w kubeł i morda w kubeł. Czy zawodnik zrozumiał zasady?
Ale ja zawsze...
Dobra, słuchaj, znakomicie. Jedziemy z tym koksem, tak? Proszę. Dobrze, zatem pani...
Gwiazdo! Nazywam się Gwiazda! Co to ja niewyraźnie mówię?
Tak, dobra, no więc pani Gwiazdo. Proszę nam powiedzieć coś o sobie.
Ja to w ogóle nie wiem, od czego zacząć, bo ze mnie taka krejzolka.
Opowiedz nam o swojej naturze.
No to może ja na początek powiem, że cała zbudowana jestem z materii niezbuchniętej i że jak ja się rodziłam, to były takie fazy kurczenia się tej materii i, i fazy reakcji termojądrowych. No, i to dzięki nim tak świecę, bo ja tak w ogóle to z tych gorętszych jestem, tych typu O. No co się pan śmieje, bo jest niby tych siedem kategorii temperatury gwiazdy, tak? No ale to najgorętsze są te O.
Yy, to ty w białych kozaczkach, tak?
O, widzę, że się pan zna. A najsilniejsze M, a pomiędzy nimi to jeszcze B, A, R, G, K. <laughs> No, ale ja to zawsze mówię, że trzymam się na najwyższym poziomie.
Ma się tę klasę, nie?
<laughs> A jak? Ja na powierzchni parę tysięcy stopni mam, a jak? A w środku jak nieco ruszy, no z parę milionów może być.
Tak, dobrze. Imprezki to się lubi, tak?
No jak nie, jak tak? Gwiazdy takie jak ja, typu O, żyją może i krótko, ale za to pełną gębą.
Chyba pełną gębą.
E, naprawdę? No to chyba dotąd zrobiłam coś nie tak.
Y, dobra. Żyjecie krótko, to znaczy...
No, parę milionów lat może być.
Szybko się wypalacie.
W życiu nie ma czasu na nudę, trzeba brać pełnymi garściami.
Źle skończysz, dziewczyna.
E tam, zostanę czarną dziurą. E, albo supernową, a potem gwiazdą neutronową.
Zatem chcesz zostać mega gwiazdą, tak?
Tak, jak Shrek albo Małaszyński. A wiecie co? Wiecie co? Ostatnio spotkałam Małaszyńskiego na ulicy. I wiecie, ja jestem głupia. Normalnie wzięłam go za talonka.
Ale tak przy ludziach?
Bardzo śmieszne.
I tak będę sławna.
Tak, oczywiście, jesteś w programie.
<laughs> Wiedziałam, mega!
No, moment, moment, chłopcy, ja chyba też mam tu coś do powiedzenia. Nie pozwolę, żebyście przepychali dalej takie badziewia. Muszę to powiedzieć ostro i zdecydowanie. Jeśli nie będziecie się liczyć z moim zdaniem, poskarżę się producentowi. Naruszacie tu moje niezbywalne prawa.
Słuchaj!
Uderzył cię ktoś kiedyś? Tylko tak naprawdę mocno uderzył?
Nie.
Chcesz poznać, jakie to uczucie?
Nie wolno bić słabszych.
Dobra, zgadzam się. W takim razie może mój kolega ma złapać twoją głowę i zacząć nią rytmicznie uderzać o blat stołu. Ma na to wyraźną ochotę.
Nie, nie, no macie rację, chłopaki.
Dziewczyna jest w programie?
Tak? Dziewczyna jest w programie. Mega.
No, no to już mega stąd.